Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula. Zapraszam was na odcinek z Train Sim Worlda trójki. Nie wiem, czy widzieliście wcześniej, ale po resecie po niektóre gry mi szaleją, bo na przykład nie ma odpowiednich odkrytych na przykład całej mapy, tak samo jak w Fernbusie było przykładowo. Tak samo jest z tym Train Sim World 3. Miałem tu parę tras zrobionych, jak widać, żadna nie jest odkryta. Przykładowo z tego pociągu, bo wiem, że parę z nich tutaj robiłem. Więc teraz przejedźmy tą, nie wiem, czy ją robiłem, czy nie, ale tą możemy się przejechać. Ciekawe jak będzie to, jak będę grał w Train Sim Worlda 5. Mam nadzieję, że nie będzie. Znaczy, że zapewne będą usunięte, bo wszystkie pliki mi się usunęły, ponieważ system mi na zły dysk się zainstalował, to głównie dlatego. A już cofnąć się tego nie da. Najważniejsze, że odzyskałem, co miałem odzyskać. Czyli nie wiem, te intra, outra, jakieś pliki. Najgorsze jest to, że tą swoją stronę internetową straciłem, ale chyba jest mała możliwość, że mam jej kopę bezpieczeństwa. Dobra, to co? Czas start. Hopsa, wkładamy kluczyk. Jedziemy do przodu. Po tej stronie jest. Tak. Cabin light można wyłączyć, passenger można włączyć. Gdzie tu są światełka? O! Czym tu się wyłączało? Dobra, nieważne. Dobra, bo jeszcze coś za chwilę zepsuję. Ale to... Tego akurat nie rozumiem. Czekaj, bo tu po literką Y miałem otwarcie jest blokadę.
Mam pod Y oraz U. A pod Y mam lewe drzwi. Taka ciekawostka. Dobra, jedziemy. Albo nie jedziemy. No tak. Wait, bo mi się przecież wyresetowały te ustawienia. Matko święta i będzie zabawy w sterowanie. No to są klawisze sterujące, dobra. I siubidubidubidu. To jest włączone. Zwiększenie położenia przepustnicy. Zmniejszenie ustawienia tempomatu. To się zmniejszy przy innym. Zmniejszenie nastawienia przepustnicy. Zwiększenie ustawienia tempomatu. Zwiększenie. Zwiększenie, zmniejszenie, a te hamulce to się zrobi kiedyś. Klawisz Escape przestał mi działać. Dobra, będą lekkie trudności przy jechaniu. Challenge accepted. Ale to, że mi klawisz Escape przestanie działać w klawiaturze podczas jazdy, tego się nie spodziewałem.
Już mam 504, a trzeba było zdobyć 4500, aby mieć golda. Z tego co pamiętam. Więc że tak to ujmę, nigdzie się nie spieszymy. Tu nie ma tempomat. Mhm. No i od nowa robienia tego całego. No, trzeba będzie się trochę postarać, aby od nowa odrobić te straty związane z utratą dysku. Dobra, nie jest to dźwięk, którego chciałbym słuchać. To co, speedamy?
No, szansa, że dojadę na czas, jest bardzo mała. Przynajmniej realistyczne dźwięki są. A jak tak jedziemy, to mogę wam powiedzieć, że zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście lajkowania, komentowania. Wiecie, co robić. Znowu za wolno, nie da się utrzymać tej stałej prędkości 140.
Dobra, 1,5 kilometra. Przesunę trochę dyktafon. Trzeba będzie dawać po hamulcach. No mogę w sobie powiedzieć, że tak prawie jestem na czas. 300 metrów od... Byłbym na czas. No to odblokujemy drzwi, wpuszczamy pasażerów i mocium panie, lecimy dalej. Od razu odhamuję względnie. Dobra, blokujemy drzwi. Niech się tylko zamkną i lecimy dalej, bo już spóźnieni jesteśmy. Gaz do dechy, lecimy. Aż chce się zasuwać.
No już 2500, chyba mam brąz już zdobyty. Obyśmy golda zdobyli. No 12 km. W czasie 12 km może 1000 bym zdobył. Więc jakieś 3,5, potem dostanie jeszcze za zatrzymanie, przejechanie całej trasy. Może cudem jakimś te 4,5 uzyskam. Kojarzycie taką książkę Anaruk, chłopiec z Grenlandii? Taka odcięcie od tematu w ogóle, taka dygresja. Wiem, że to w ogóle nie na temat, ale nie o to chodzi. Czy w ogóle kojarzycie taką książkę, jaką jest Anaruk, chłopiec z Grenlandii? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, czy znacie i czy według was ciekawa. Tak samo książka o nazwie Winnetou. Może ktoś kojarzy. Równie ładna i bardzo, bardzo gruba książka. Przeciwnie do Anaruka, Chłopiec z Grenlandii, która jest bardzo, bardzo krótka i chyba w granicach 20 zł na Empik można zdobyć. Taka ciekawostka.
Trąba praktycznie. No teraz można było usłyszeć dopiero sygnał dźwiękowy z tej pięknej oto maszyny, która bardzo ładnie się prezentuje, jak tak szybko jedziemy, tylko szkoda, że nie wiem, którym się wyłącza, nie wiem, F4 już nie klikam. No przez przypadek w Minecrafcie kliknąłem Alt F4 i wywaliło mnie z Minecrafta, wiem, zapomniałem. No nieźle wam powiem. Głośna maszyna. A to by była przydatna wiedza. O, no kurczę, dopiero teraz, no dobra. Może być. O, a tak wygląda w środku ta oto maszyna. Taka otoż ciekawostka. Dobra, do kabiny, bo już będziemy się zbliżać powoli do stacji końcowej. Zobaczmy sobie jeszcze, jak kabina ładnie wygląda. Odwzorowanie, o, drzwi mogę stworzyć w trakcie jazdy. Nie o to chodzi. Tak samo <laughs> te drzwi też mogę. Tak samo window. USB ma to maszynista. Widziałem gdzieś też klimatyzację. Nie ma wycieraczek. O, teraz są. Nieważne. Oj, po hamulcach, po hamulcach. Do 60 zbić trzeba. Poza tym sygnał stój w odległości 1-2 km przed nami.
Zapewne dlatego takie pomniejszenie prędkości, bo tor zmieniamy. Na rozjazdach. No na rozjazdach nie można za szybko, chociaż są rozjazdy przystosowane do zmiany toru przy prędkości nawet 120, 160 i inne takie. Zależy od kraju przecież, prawda? No i nawet jestem grubo przed czasem. Dociągnę, dociągnę. Do tych 2 metrów. U, no, zgadłem literkę. Literka U to jest otwieranie drzwi. Pa, pa! <laughs> Papa, kochane ziomeczki, które jechały ze mną w tym regionalnym DB. Deutsche Bahn Regional. No, i tak by to było. Ile, kurczę, no, nawet trochę mniej. No tu platyny nie ma, w Tracy Worldzie 5 jest jeszcze platyna. Z tego co pamiętam. No dosłownie brakowałoby 53 punktów i by było. By było. By było, ale jeszcze nie wiem co. Za chwilę się dowiem w takim razie. Załaduj mi pan to. 4200, uff. Gdzieś widziałem 4500. 4, potem to jest 3-minutowy. Jak tu zdobyć 1450 punktów? To jest nierealne. Kiedyś chyba już jechaliśmy ten scenariusz i to było nierealne. No, także jechaliśmy oto takim pięknym pociągiem. Ten oto piękny scenariusz. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dziękuję za oglądanie. Ja już wam nie zawracam więcej głowy. Hej, cześć, papa.